Praca w domu staje się niebezpieczna w momencie, gdy osoba rezygnuje z etatu i poświęca cały swój czas prowadzeniu swojego biznesu.
When they quit their normal job and start full-time from home, there we have to educate them and to help them. Otherwise, they go in the, in the fridge trap, uh, <laughs> always going to the refrigerator, eat something, or uh, switch on the T V and things like that.
Takiej osobie musimy czasem pomagać, ucząc ją, jak oddzielić życie prywatne od pracy, wydzielić sobie osobne miejsce do pracy, nawet ubrać się jak do pracy.
You're absolutely right. They have to organize their private life, they have to organize their home life, and maybe they have to organize in a new way uh, their rooms at home.
Mm-hmm.
W przeciwnym razie taka osoba znajdzie się w pułapce, nie będąc w stanie skupić się na właściwych zadaniach.
To have a certain corner where they work, or if it's possible, a whole room. So, and, and that is their working place.
Mm-hmm. Just like to go to, to work. They have to shave and they have to go, they suit it and then.
Yeah, yeah, exactly. And, and that is what we did all the time.
Ja na przykład przez pół roku co rano zakładałem garnitur, siadałem za biurkiem i brałem do ręki telefon.
We, after six months, uh, we started to focus on my wife. I dressed every morning like that, even if I only sit on my desk and make a phone call.
Dało mi to pewnego rodzaju poczucie, że jestem w pracy i tego powinniśmy uczyć ludzi.
But it gives me another kind of consciousness, uh, awareness. Now I'm in the business.
Exactly.
And that is what we should tell them.
Someone uh, like we did uh, tried to do such a club like we, we just established uh, in Germany.
Wiem, że w Niemczech ktoś już próbował stworzyć taki klub, jak my to zrobiliśmy. Czy może wie pan, jak to wyglądało?
Uh, how, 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 how was it?
Yeah. <laughs> I have to say it didn't work. It uh, well, interesting point, it was an initiative from a German magazine that no longer exists now, and they wanted to create a round table.
Niestety, nie udało im się osiągnąć takiego poziomu, jakiego byłem świadkiem wczoraj. Niemniej jednak sam klub zdał egzamin. Była to inicjatywa nieistniejącego już niemieckiego magazynu, który chciał stworzyć okrągły stół.
And I was a guest at that, uh, ten or more years ago, and it didn't work as nice as I have uh, experienced yesterday, because uh, after twenty minutes they started to shout to each other, and uh, it was catastrophic.
Byłem tam gościem około dziesięć lat temu. Niestety, jak już wspomniałem, poziom był dość niski, gdyż już po dwudziestu minutach uczestnicy zaczęli na siebie pokrzykiwać. To była katastrofa.
So, so that is uh, what I have to say, compliment to your club and to all your leaders.
Chciałbym pochwalić wasz klub i waszych top liderów za wysoki poziom i harmonię współpracy.
They are a high level of education, I think, uh, because what I have seen, how, how harmonic uh, they are working together and sitting together, even if they are in a way competitors or something like that.
W ogóle nie wyczuwa się współzawodnictwa. Nikt nie próbuje nikogo zaczepiać.
Nobody tries to pitch the other.
To mi zaimponowało.
That is, uh, was very impressive for me.
Maybe it's a different style, different uh,
Tak naprawdę to oni pracują na M L M-owym froncie. Oni są naprawdę charyzmatyczni.
place where they are.
Nie wiem, jacy byli liderzy w niemieckim klubie.
They are really leaders. They are really, I mean, uh, our uh, here.
Yeah.
I don't know what it, what the people in, in Germany it was.
It, it was the same.
Byli tacy sami.
Yes, so
Nie wiem.
But maybe it's, it's a question of time.
Być może to kwestia czasu.
It's ten years ago.
Oni działali dziesięć lat temu.
Maybe something changed in the, in the mind of the people in the last ten years regarding this business.
Od tamtego czasu ludzie zmienili się mentalnie. Może, gdyby spróbowali dziś, to by im się udało.
Maybe. If someone would try it again, maybe it will work today, but I don't know.
Trudno powiedzieć.
because it's strange, if you are working for one company that you
Zastanówmy się. Przecież, jeśli pracuje się dla jakiejś firmy i praca sprawia nam satysfakcję, to dlaczego miałoby się zaczepiać ludzi pracujących dla innej firmy?
uh, for that and you that yeah, try to teach someone if you you have Let's say happiness, what we said in, in, in a few minutes ago.
Uh, I think it's always the same story. Uh, it's always easier to take ready-made people.
Myślę, że zawsze chodzi o to samo. Zawsze łatwiej jest przejąć ludzi już ukształtowanych branżowo, nie ma bowiem potrzeby ich edukowania.
So you have not to educate them, you have not to train them. And, uh, as you are convinced uh, from your own company, you always think you have the best offer in the market.
Jeśli jesteś przekonany do swojej firmy, zawsze będziesz uważał jej ofertę za najlepszą na rynku. Gdyby było inaczej, nie pracowałbyś dla swojej firmy.
Otherwise, you wouldn't be in that company. So I can understand that they try to pitch. But, but that is what I respect very much, uh, that they had the discipline to put that back, this uh, private egoism, uh, to do something for their own business.
Dlatego mogę zrozumieć zaczepianie, ale darzę szacunkiem ludzi, którzy potrafią powstrzymać swój prywatny egoizm, by zrobić coś dla swojego biznesu.
Because that's what you are doing in the club and they are doing in the club, that helps the whole industry.
A to, co robicie w waszym klubie, pomaga całej branży. Dlatego byłoby to zaletą dla wszystkich w tym kręgu.
And therefore, it, it will be an advantage for everybody in that room.
Yeah, that's what we are doing. That, uh, exactly for helping the uh, industry, the M L M and excel in the promote and uh, show the people how we are good in that.
To jest dokładnie to, co robimy w naszym klubie. Chcemy pomóc branży. Promujemy M L M i D S, pokazując, jacy jesteśmy dobrzy w tym, co robimy.
We have, we have now a new development in, um, oh, no, not new development, a new story in Germany.
Aktualnie działa w Niemczech nowy klub Networker dla ludzkości.
Maybe this is in the direction.
Jest to stowarzyszenie pomocy, które powołano parę lat temu po uderzeniu słynnego tsunami.
Uh, it's a kind of welfare association. Uh, the, the club is called Networker for Humanity, and it was founded after the big tsunami uh, some years ago. And so someone made the initiative uh, to found a club of networkers, and they collected money to put it uh, there.
Powstała wtedy inicjatywa zorganizowania akcji charytatywnej w celu zebrania pieniędzy dla ofiar tej katastrofy.
And they uh, still exist till today.
Klub działa do dziś. Jego członkowie spotykają się raz, dwa razy do roku.
And once a year or two times a year, they make a meeting where different speakers come together. And uh, maybe this is a little bit in the direction.
Uh, maybe it's a good idea to present what we uh, doing here in Poland, in Germany, uh, for the um, uh, chief editors in, in Germany, such a such a magazine like Netco or uh,
Może byłoby dobrym pomysłem, aby pokazać Niemcom to, co robimy tutaj.
Yeah.
mm, other brand, uh, German brand. Would it
This could be a good one, no question.
Nie mam żadnych wątpliwości, lecz pewnie nie byłoby łatwo, ponieważ klubowicze bardzo ze sobą współzawodniczą.
But it will be not easy because they are competitors uh, and they are in a, in a very strong competition to each other.
each other? Okay, so there is always the, the point is a competition.
Czyli współzawodnictwo zawsze stanowi problem.
Maybe this is typical German, I don't know.
Może jest to typowe dla Niemców.
Maybe in Poland we are, as you said, in maybe a little bit higher level of the, of the okay, I would say unity or, or cooperation, or I don't know what.
A może, jak pan powiedział, jesteśmy tu na wyższym poziomie i potrafimy współpracować.
You, you we, we will meet, uh, we are going to meet uh, a lot of time, maybe say something more about when we, when we uh, get some knowledge about So we will
Będziemy się z panem spotykać wielokrotnie. Może później będzie pan mógł coś więcej o nas powiedzieć.
Yeah, okay, okay.
see.
Uh, I have connection to one of the magazines, very good ones, to Netco, and I for sure will talk to them.
Znam wydawców jednego z niemieckich magazynów o nazwie Netco. Z pewnością będę starał się z nim rozmawiać o was.
And, uh, in your time, there was a, a try to make a connection between uh, Network Magazine in Poland and, and Netco, but uh, it uh, never came in, in, in the
Wydaje mi się, że parę lat temu Network Magazyn i Netco próbowały ze sobą współpracować, ale jakoś nic z tego nie wyniknęło.
Maybe, maybe we will see what is it.
I, I try again. <laughs>
You know, you are living in uh, Germany and uh, you are
Mieszka pan w Niemczech, ale podróżuje po całym świecie, zapraszany na najlepsze seminaria.
uh, you are traveling uh, around the world and uh, Europe for the best uh, seminary for the M L M. Could you tell us something more about uh, M L M uh, in general and which company uh, are now the best one or the most popular?
Czy mógłby pan powiedzieć nam coś o dzisiejszych trendach w branży M L M?
Or could you tell us something about the market, I would say?
Um, I have to say uh, it is uh, Europe. I'm not traveling around the world here and there.
Podróżuję raczej po Europie i widzę tu dużą różnicę pomiędzy wschodem a zachodem.
I'm accompanying some, some groups for an incentive, uh, but I'm not working in U S or Asia or something like that. So in Europe, what I found out is there is a big difference between, uh, uh, not a big, but it's a difference between Eastern Europe and Western Europe.
We wschodnioeuropejskich krajach podoba mi się to, że są chłonne i bardziej świadome tego, że M L M to prawdziwy biznes i tutaj uważany jest za prawdziwą szansę.
Um, what I like very much with all the uh, new European uh, countries in Eastern Europe is that they are hungry. Uh, and they are much more aware that M L M is real business, and they take it as a real chance. Uh, what I find here and there in the Western Europe countries is uh, uh, a lot of people are rather satisfied.
Natomiast w Europie Zachodniej ludzie są bardziej zadowoleni, bardziej zwariowani na punkcie integrowania się. Nie mają potrzeby troszczenia się o siebie, bo w wielu krajach robi to za nich państwo.
Uh, uh, there are very strong social nets, so uh, there is no uh, need to, to care for themselves, because in many states the state is caring for them. So the, the entrepreneurship is higher developed, what I found out in Eastern Europe.
Przedsiębiorczość jest bardziej rozwinięta w krajach wschodnich. Mamy tu inny problem, który rozpoznaję, gdy udaję się do Rumunii czy na Węgry.
But there we have another problem that what I recognized when I go to Hungary or Romania. Uh, if they start earning money in M L M, they don't need a very high level in the M L M scenery to have good, good money.
Gdy praca w M L M zaczyna przynosić zyski, ludzie nie są wystarczająco zmotywowani, aby zarabiać naprawdę duże pieniądze i osiągać szczytowe pozycje.
If someone is earning in these countries, let's say, uh, for example, a thousand euros, for many people this is a lot of money.
Dla wielu już dodatkowe tysiąc euro to bardzo dużo. Owszem, zaczynają bardzo dobrze, ale po osiągnięciu pewnego pułapu mówią: ok, to mi wystarczy.
And therefore, uh, some of them are not eager to go to the top. They start well from the ground, but then They rather early uh, lean back and say, oh, it's enough for me.
Maybe that's the top of them. That's the uh, dreams.
Może to dla nich jest szczytem. O tak, ale to nic nie szkodzi.
Yes, but I think it's okay, uh, because we have not to tell them you everybody has to go uh, to the top.
Przecież nie wszyscy muszą osiągać najwyższe pozycje.
So, but in, uh, in general, uh, regarding the companies um, and the market, I would say
Mm-hmm.
Jeśli chodzi o rynek, to on stale się powiększa, a coraz to większe firmy zabiegają o tych samych ludzi gotowych wejść w biznes M L M-owy.
the market is still growing, but uh, more and more companies are coming in and are competing for the same people. So the, the, the amount of people who are prepared to go in network marketing is not uh, as fast growing as the number of companies.
Dlatego firmy bardzo ze sobą współzawodniczą, a ludzie są bardziej świadomi M L M-u, jak zauważyłem na zachodzie Europy.
So the, it's more and more competitive. And the people are more aware, the public is more aware of network marketing. Uh, that is what I found out in Western Europe. So they know very well what that is.
Tam ludzie wiedzą, co to jest M L M.
And they inform themselves before.
Są dobrze przygotowani, szukają informacji w internecie, uczestniczą w prezentacjach różnych firm.
They check in the internet, and they are they're making presentation or visiting presentation with a presentation with several companies.
Tam nie wystarczy już hasło przyłącz się do nas, a będziesz bogaty.
So it's not enough like in the old days, join us, we are happy and get rich. You have to show them more, more background, and uh, uh, the companies have to, and the sponsors have to prove the quality of their offer.
Tam sponsorzy muszą udowodnić, że ich oferta jest wysokiej jakości. To właśnie zmieniło się w ciągu ostatnich dziesięciu do piętnastu lat.
I think that has changed in the in the last ten to fifteen years. So I would say the branch at all is still growing very good.
Mogę więc stwierdzić, że branża jako taka stale bardzo dobrze się rozwija i ma bardziej profesjonalną oprawę niż dawniej.
The branch at all is much more professional since, since the past.
Rośnie również współzawodnictwo.
Uh, but the competition is becoming much harder than in the last uh, ten or twenty years.
For example, what the what they are, you said that they have to show some more um, more thing, things between more things to, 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 to show the people that they are good.
Czy mógłby Pan bliżej określić, co takiego firmy muszą udowadniać, by liczyć się w tym wyścigu?
What what is the, the example of the such a uh, okay, you, you can go to the internet to see what is the marketing plan and so on and so on.
Um,
Yes, but you said that this, there is some other things what they have to show to the public that they are good in this competition. They supposed to be first, and you have to choose me, not other company.
yeah. I think one point is the marketing plan, the compensation, uh, compensation plan.
Na pewno muszą wykazać się świetnym planem marketingowym,
Uh, more and more people uh, know how to judge a compensation plan.
ponieważ coraz więcej osób potrafi ocenić jego jakość.
In the old days it was enough to say to them, hey, you get rich and follow us.
Kiedyś wystarczyło powiedzieć: chcesz być bogaty? Rób to, co my.
Now you have to prove how that works.
Teraz trzeba wskazać, w jaki sposób można to osiągnąć.
And people know more about compensation plans. So, Second, uh, people are
Mm-hmm.
Po drugie, ludzie bardziej zwracają uwagę na zaplecze firmy, czyli kto nią kieruje, kim są liderzy, jakie zasady tam panują, jaka jest filozofia firmy.
looking more behind the scenery. Which kind of company is that? Who is the leader of the company? What is the ethic of the company? Uh, what is the philosophy?
To staje się bardziej ważne.
That gets more and more important, what I found out.
There's only two factors which is the most important when you choose the company. Let's put it in a different way. How the guy who would like, someone who would like to be in an M L M supposed to choose their own M L M?
Czy to tylko te dwa czynniki mają wpływ na wybór firmy M L M-owej?
How to suppose? Because there is a many offer, like you said. So what is the factors of such a choosing? You said first is uh, compensation plan, then the leaders, and then there is other
Oh, yes, as we talked yesterday, there are a lot more factors one, had to, one has to check out.
Nie, nie tylko. Mówiliśmy o tym wczoraj. Jednym z głównych czynników jest kontrola nad jakością produktu.
Uh, one important point is, do they have control over the uh, products? Control, I mean, uh, can they guarantee the quality of the products? And the best way is to produce the products uh, of their own, to have their own plans, because then they have uh, uh, full hand on, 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 the, on the quality.
Najlepiej, gdy firma promująca jest również producentem. Ma swój własny produkt. Wówczas może gwarantować jego jakość.
Or they have perfect contracts with their uh, uh, with the companies who delivered uh, the products to them. Uh, and, and one have to look if uh, this company is uh, selling the same product uh, across other channels, for example, via internet or via retail shops or via mail order.
Czy firma korzysta również z innych kanałów zbytu, jak internet, sprzedaż wysyłkowa czy detaliczna?
This is catastrophe for M L M. So the next point is how, uh, how much money does the company have?
Następna kwestia to zasobność firmy.
Um, because uh, if uh, it's a startup and they have not enough money, it, it could be a risk.
Dla nowej firmy stworzenie systemu sieciowego wiąże się z dużym obciążeniem finansowym.
Okay, with a startup you can have big chances <laughs> if they survive, but that's not sure. Uh, because it is very, very expensive as a company to establish a new network system. So for the network or not, it's easy. You pay some uh, euros and you have some product and you start. But for the company it's expensive. Computer system, uh, uh, the, the warehouse, they have to have stock. If business is exploding, they have to deliver. Then all the marketing material, all the computer stuff, and the new things, all the internet stuff.
Dzisiaj całe zaplecze musi być profesjonalnie zorganizowane.
That has, today, it has to be professional.